Cześć, tutaj Monika z kanału Odkrywanie Zagadek. Powiedzcie, czy warto pomagać innym ludziom? Jest wiele osób, co twierdzi, że nie, ponieważ ludzie są niewdzięczni i takie pomaganie innym często ładuje ich w kłopoty, ograbia z czasu, ograbia z energii. Bywa tak, że nasi znajomi, nasi przyjaciele dzwonią do nas tylko wtedy, kiedy mają jakiś problem. I jak się jeden problem zakończy, to się rodzą dwa kolejne. I nawet nie zdajemy sobie sprawy, jak jesteśmy uwikłani w taką pajęczą sieć. Ktoś czerpie z ciebie energię. To jest wampiryzm energetyczny. Jeśli chcesz się dowiedzieć czegoś więcej, jak sobie z tym poradzić, jak ja sobie z tym poradziłam, zajrzyj koniecznie na mój kanał Odkrywanie Zagadek. Znajdziesz tam film o pułapkach świadomości. Zapraszam Cię serdecznie. Cześć!